Ja mam żonę, która jest również epileptyczką, jesteśmy małżeństwem od 8 lat, 13 lat jesteśmy w ogóle ze sobą i to jest taki jakby trochę klasyczny podział, żona została w domu, a ja idę, chodzę do pracy. Że ona bardzo dobrze gotuje, ponieważ ja nie mam zwyczaju niszczenia doskonałości, więc się nie wtrącam. Staramy się jakoś ten, jakoś ten wolny czas też wykorzystywać na pracę społeczną w swoim otoczeniu chorych na epilepsję. Staramy się jakoś szerzyć wiedzę na temat padaczki, która ta wiedza jest po prostu w katastrofalnym stanie, więc trzeba jakoś to. Ogarniać też mamy swoją grupę na Facebooku, która się nazywa Padaczka na Lędowej Łajdy już od ponad 5 lat. No i to staramy się jakoś pracować w tej grupie. W tej grupie nie rozmawiamy tylko o chorobie, ale wymieniamy się doświadczeniami z różnych dziedzin. Również jeżeli chodzi o rynek pracy, to, to właśnie też tak wygląda. To jest coś niesamowitego, jak przychodzą młodzi ludzie do pracy. Z różnych względów przychodzą. Yy, nie zdają sobie sprawy, gdzie przychodzą, nie zdają sobie sprawy, czy potrafią cokolwiek robić. Są różne, tr różne trudności, różne zakłócenia, ale na przestrzeni tych kilku miesięcy widzę, jak to do przodu poszło, jak te osoby nauczyły się pewnych zadań, które powtarzają codziennie jak chcą tutaj przychodzić, jak się wzajemnie integrują i współpracują, także to jest piękne, a jeszcze do tego dostają pieniądze. Czyli czują się naprawdę pełnowartościowymi ludźmi i myślę, że tak powinno być. wiersze, więc y, udało mi się wydać tam wiersze. Szalone sny idioty, mm -hmm. <głos》> to, takie, to, takie, to takie są wiersze takie, z takich bardzo nieciekawych y, okresów mojego życia, bo różne, różne rzeczy się zdarzały I, i na zasadzie takich obserwacji y, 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 przestrzeni dookoła siebie y, starałem się to opisywać i gdzieś to y, udało mi się potem wydać.